Siemano, w dzisiejszym odcinku zobaczycie skrót ze streama, na którym otworzyłem kilka fajnych paczek, ale przede wszystkim otworzyłem pika z ikoną w ciemno. Po tym skrócie powalczymy o pierwszą ligę i otworzymy jeszcze kilka naprawdę fajnych paczek. Także zostawcie łapkę w górę, także subika, bo ciśniemy do 20 tysięcy. Natomiast jeszcze zanim przejdziemy do odcinka, to zapraszam Was na stronę luxcoins.pl, na której kupicie monety do FC24 w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, możecie płacić przelewem, blikiem bądź PaySafeCardem. Na stronie możecie też sprzedać monety oraz konta. I pamiętajcie, żeby użyć kodu rabatowego OSKAR, ponieważ wtedy dostaniecie coinsy 5% taniej. Link do strony jest oczywiście w opisie. Francja, napastnik, SPD, N'Golo Kante. No prawie, ale Thierry Henry, nice. No i pik 8-5 plus z dedykacją dla Alexa. Zobaczmy. Okej, Oberdorf. Ty, ona to dopiero miał. Dobra, mamy trzy paczki z linią defensywną 8-3+. United chyba wczoraj z tego Frimponga trafił. Także kto wie, może w końcu coś pierwszego niebieskiego. Niemcy, bramkarz, Neuer albo Ter Stegen. Ter Stegen, ej, 8-9, to nice. To jeszcze kolejna paka. Nie ma Toty oczywiście, Hiszpania, CL, o kurde, Boże, nie Frimpong, tylko Grimaldo. Dobra, zobaczmy. Ostatnia paczka. Nie ma jeszcze niebieskiego, nie ma jeszcze. Zinzerberg, wow. O, idealnie. Dobra, mamy skład o cenie 86 na pika. O, Kobel, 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 Kobel! Walkout jeszcze do tego, nice. No nie, no to ten pik się zwraca. Dobra, ale muszę otworzyć paczkę, bo chyba nie mam fodderu na tego pika, także 5 razy 8-4 plus po raz pierwszy i po raz ostatni. Argentyna, napastnik i do tego Bernardo Silva, mój ulubieniec. O Boże, no dobra, lecimy no, tak jak wam obiecałem, pik w ciemno, czyli co tutaj mamy do trafienia, jeszcze raz. Ikona podstawowa, uderzenie gromu lub zimowa, tak? <laughs> Uderzenie grobu. Pik z ikoną w ciemno, ja się odwracam, otwieram pika i wybieram na ślepo. O, <laughs> szachmat. Czekajcie, zamieszajmy. Uwaga, pik z ikoną. Poleciał, no w ciemno, w ciemno. <laughs> Oby nie było nic dobrego. Już nie mogę, jak powiem, że już nie mogę zmieniać, to się odwracam, żeby zobaczyć, co było oczywiście. No dobra. To tak, kurde, nie. Ej, nacisnąłem kilka razy w prawo i się zgubiłem, na którym numerku jestem. Dobra, czekajcie, nie, jeszcze, dobra, jeszcze 3 razy w prawo. Raz, dwa, trzy. Dobra, biorę to. Biorę to. Uwaga. Biorę to. Już nic nie zmieniam. Uwaga. Wow, ale wybory. Ja pitole, ale wybory były. O nie, czemu ja wziąłem Klozę w tej sytuacji? <laughs> Tak jak powiedziałem, ale ten Stoiczkow fajny? Nie no, ale ile on kosztuje? Nie no, ogólnie mega słabo, nie? Ty, 400K on kosztuje. Ej, dobra, nie jest aż tak. O kurde. Ej, on dużo kosztuje, ale nie grałbym nim tak szczerze. Ale no, rzeczywiście nie wygląda aż tak tragicznie. Dobra, otwieramy wszystkie architekty, jakie mam. Jak coś fajnego wpadnie, to wam pokażę.
I uwaga, Anglia, PS. O, może być Saczka. A, wiem, kto to. Kelly. O, inform, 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 inform. Sorry, sorry, bo myślałem, że może coś lepszego, a mamy SPK, nie wiem z czego, ale jakiś inform na bank. O, teraz lepsza paczka, 19 kart piłkarskich. PO, Trent? Trencik, nice, mamy walkout z tej paki. O, Robertson? Jest, walkout, Robertsona, nice. No i do Davis, nie? A Davisa lubię bardzo. O, Oblak? Nie, napastnik? Nie wiem, nie znam. Dobra, i 27 piłkarzy, zobaczmy. Aj, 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 Włochy, Esio, Italiano, ojejku, wow. Dobra, i przepalamy Dante w SBC 89. I paczka 51 piłkarzy za kartę 89. Francja, bramkarz, wow, Lori 8-3. Dobra, jedziemy dalej z tymi paczkami architekta. Może pora na pierwszego Toty teraz. <laughs> Brazylia, Esio, Chelsea, damn, 8-4. Zobaczmy, kolejny pik, jeden z trzech, to jest ten party pik, zobaczmy. Dobra, ja wiem, kto jest po prawej, jest to Thuram, ale dalej nie wiem. Zobaczyłem tylko jego, także zobaczmy. Champions League zawsze jest. Dawaj po statach. Nie no, znaczy no tak, no. Nie wiem, kto to jest dalej. Rabiot! Pozdro, Alvin. Hummels. Antony, zawodnik za 100 milionów. Ale W! Ale W! Dobra, 27 kart, zobaczmy. Aj, nie ma toty. <laughs> Brazylia. SO. Okej, Thiago Silva duplikat chyba. Dobra, mamy pika z Team of the Weekiem. Zobaczmy, co tam sypie. Nie, ale jest Rodman. To ją sobie weźmę. Dobra, i teraz mamy dwie paczki 51 kart za karty 89. Zobaczmy, może akurat jakoś fajnie odda. No w pierwszej na pewno nie, Niemcy. Prawy pomocnik, ok, jest to Gnabry albo Sane. Dobra, zróbmy ostatnią dziesiątkę tego architekta. Mamy paczki, pika, stroje, dobra. Wiecie co, zrobimy tak. Odbieram to i otwieramy sobie tego pika, no wiecie, tak w nagrodę. 1, 4, 8, 5 plus. To jest całkiem niezły pik. Może akurat, może akurat, może akurat. No pewnie, że nie, ale jest Irene. Dobra, pik z Team of the Week, zobaczmy. Okej, ej, Milink, oj, dobre te, ej, zaczęły mega dobrze sypać te piki z informami, nie? O, jest! Nie, myślałem, że to, Jezus, serio są dwie karty z Kostaryki. O, otwórzmy sobie pakę za 100 FP jeszcze na, no nie na koniec, ale dobra, zobaczymy. Otworzymy pakę za 100 FP, może akurat jakiegoś fajnego toty na wypożyczeniu będziemy mieli. Tutaj trafiamy, okej, Smallinga 8-4, not bad. I tak jest, bez duplikatu i zobaczmy. Van Dijk. Dobra, weźmiemy ją. <laughs> Ale też nie jest to jakiś wybitny wybór. O, 10 razy 80 plus. To nie jest jakaś wybitna paczka, zobaczmy. Francja.
SP, PSG? Gejoro chyba, nie? Gejoro, ale może w podwójnym? Nie. Okej, ale 8-6 spoko. O, Inform W. Jeszcze się, ej, dobra paczka w sumie. Przed chwilą była godzina 19, także zobaczmy, co takiego wyszło. Okej, a więc odświeżył się pik z ikoną, spoko, może kiedyś go zrobię jeszcze. Odświeżyły się SBC. Okej, codzienne logowanie trzeba zrobić od razu, chociaż chyba widziałem, że w dniu dzisiejszym jest po prostu przerwa i nie dostajemy nic, ale wiecie, paczka ta 2 razy 8-1 plus, no może akurat coś w niej będzie. Dobra, i oprócz tego gdzieś tam mi mignął właśnie Aubameyang, że wyszedł w wersji POTM. Szczerze liczyłem, że wyjdzie Mbappe, tutaj go zrobię. No ale no widocznie po prostu Aubameyang zasłużył. Chyba widziałem, że miał on 4 gole i 4 asysty, a Mbappe miał 4 tylko gole. Także no co, no także raczej zasłużenie. Karta całkiem spoko, aczkolwiek czy bym go robił? Pewnie nie. Dobra, i przygotowałem też paczkę, no i na razie jedną, ale później oczywiście zrobimy sobie więcej. Paczkę 5 piłkarzy linii defensywnej 8-3+, kto wie, może będzie niebiesko, niestety jeszcze nie tym razem, ale mamy za to Robertsona 86, w sumie mogę poczekać, bo może to będzie, wiadomo, jakiś podwójny, jednak nie. Bo oczywiście, jak widzicie, mam tutaj podwójny boost do tej pierwszej ligi, czyli po prostu muszę wygrać dwa mecze, żeby się do niej dostać. I do pomocy oczywiście weźmiemy sobie Kevina De Bruyne oraz tą panią One Battle. I także dajmy sobie w sumie Haalanda na atak. I takim składem wyjdziemy i wiecie co, zagram sobie formacją 4 4-2-3-1, bo po prostu nią mi się gra dużo, dużo przyjemniej. Także tą formacją wychodzę, no i spróbujmy wygrać pierwszy mecz. No dobrze, a więc low skill play naszym rywalem, oczywiście w walce o ligę pierwszą, Van der Sar, Laurent Blanc, Van Dijk, Złoty Gullit, Georgie Best, Mbappe, Thierry Henry. No gościu zna się na SBC, gościu zna się na rzeczy, także nie będzie to proste spotkanie, dlatego użyłem kart Toty. <laughs> I pięknie. I gościu będzie wychodził przy 0-0, wiadomo, bo mam wypożyczone karty. Uwaga, uwaga. Tak jest, kocham EA, kocham tą grę, kocham tą społeczność, jest ona najlepsza. Ale żeby nie było, ja też jestem przeciwny wypożyczonym kartom Toty, natomiast to nie jest wina graczy, że nimi grają, to jest wina EA, że ich dodali. A swoją drogą całkiem niezły składzik ma rywal, no i myślę, że to będzie naprawdę ciężka walka, dlatego znowu powiem to samo, cieszę się, że wziąłem karty Toty. I teraz zobaczmy, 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 dobrze do Ona Battle i Ona Battle, ale Haaland, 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 come on, come on, come on, Haaland. I jeszcze raz Haaland, dobrze do Zico i Zico, piękna brameczka 1-0. Bardzo dobre swoją drogą podanie Haalanda, ładnie się znalazł na pustej przestrzeni. Bardzo dużo słyszałem głosów, że Haaland jest takim kozakiem, że to jest pierwszy napastnik, który potrafi wyprzedzić nawet złotego Van Dijk'a. To jest w ogóle inny typ napastnika, nie? No bo zazwyczaj się grało takimi niższymi zawodnikami, którzy są zwinni, na przykład Ben Yedder. A jednak nie oszukujmy się, Erling Haaland to jest totalne jego przeciwieństwo. I dobrze Zico, dobra piła do Thierry'ego Henry'ego. Gościu gra naprawdę na wysokim pressingu, więc te luki nie są dla mnie czymś dziwnym w jego obronie. I zobaczmy Zico, Zico i Zico, o Jezus, gdzie ja to wywaliłem? A to znowu Jairzinho Alaba i uwaga, jest Zico, Zico i tak jest, 2-0. Gościu wyjdź, jest, wychodzi, ej, serio wychodzi, co jest?
I tak jest! Także uwaga, ja was teraz mega zaskoczę. Patrzcie na zadania. Mam 17 zadań ukończonych. Tygodniowe składy z motywem, odbieramy sobie wszystko i chyba wszystkie paczki tutaj otworzymy. Dobra, oprócz tej 2 razy 8 4 plus, resztę otwieramy. A oprócz tego te codzienne też sobie odbieramy. No i dzięki temu mamy 7 pików, z tym, że większość jest 7 8 plus, także kto wie, może akurat w końcu coś pierwszy raz siądzie. Wiadomo, nie wierzę w to jakoś bardzo, ale gdzieś tam ten 1% szansy zawsze jest. Tutaj mamy M-Bok, pięknie. I uwaga, uwaga, uwaga. I ostatni pik. I no nie wiem, no jakieś 8-4, 8-5, super, 8-2. Nie były to jakieś wybitne piki. Ej, dobra, powiem wam szczerze, że ja chciałem zrobić teraz 3 razy 8, 8, 5 plus linii defensywnej i ja to już zrobiłem wcześniej raz i wydawało mi się, że to można zrobić 3 razy, a się okazuje, że to było powtarzalne tylko raz, czy coś się zbugowało? Kurde, ej, nie mam pojęcia, najwyżej, no nie wiem, w następnym odcinku wam zrobię kolejne dwie i wam pokażę, co jeszcze trafiłem na linię obrony. Dobra, ale za to zrobimy sobie pika 8, 5 plus, kto wie, no może tutaj w kolejnym piku będzie nasza wykorzystana szansa i trafimy kartę Team of the Year. No nie, ale trafiamy kartę Toty wyróżniona, która ma być w piątek. Dobra, więc mamy 34 paczki. Wiem, że nie są to jakieś wybitne paczki, ale zawsze są. Także dobra, lecimy po kolei. Złota paczka piłkarska premium i jeżeli coś trafię, to w sumie wam wtedy pokażę. A my zaczynamy od Niemca na SPO, czyli od jakiegoś Brandta może. O, Reus, fajnie. Dobra, w poprzednich paczkach nic nie trafiłem, dlatego teraz wam w sumie pokażę wszystkie paczki 2 razy 7, 8 plus i w pierwszej mamy nic ciekawego. Dalej. Dalej nie ma karty Toty. Niemcy, bramkarz, może Neuer? Może Neuer? No nie. Dobra, to jeszcze jedna paczka. Ostatnia chyba 2 razy 7, 8 plus Włochy, SPD, może jakiś Tonali, może Jorginho. Dobra, wiecie co, otwórzmy jeszcze 2 razy 8, 4 plus. Kurde, liczyłem, że może jak się poświęcę, to coś tu będzie, ale może będzie to Sommer, okej. Dobra, i jeszcze paczkę za 30 monet otwórzmy, bo w końcu się odświeżyła. Dalej nie ma niebieskiego. Belgia, może bramkarz LP, czyli to będzie Carrasco pewnie, tak jest. Dobrze, to zobaczmy. Meczyk o ligę pierwszą. Więcej szans sobie nie daję. To będzie jedna i jedyna szansa, no na ligę pierwszą po prostu, bo więcej grać mi się nie chce, także mam nadzieję, że ją wykorzystamy. Składzik jest naprawdę dobry. Dużo ikon, trochę takie back to glory mu się zrobiło ze składu. Dobra, dobra i Erling Haaland, Erling Haaland, Erling Haaland i Erling Haaland. Ładnie Casillas to broni. Kevin De Bruyne, ale Georgie Best cudownie odbiera. Te 40 obrony, jak widać w tej grze, jest wystarczające. Im więcej obrony, tym w sumie piłkarz czasami gorzej odbiera, nie? <laughs> I teraz Sawa. Nie no, widzicie, jaki to jest mecz. Ja nie wiem, czy tutaj... Tu jest... Aha, jeszcze gol. Jezu, taki z dupy gol.
I teraz, i teraz, i teraz. Erling, musi być gol! Nie no, Casillas 1,50 m to broni, no jakieś żarty, nie? Dobra, dobra, dobra. Dobra, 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 Jarzynka, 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 jeszcze, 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 nie, oczywiście nic mi tu nie wyszło, ale on ma zagęszczenie, dalej jestem w szoku, ja muszę zobaczyć, jaką on gra formacją. Ej, to jest ta sama formacja co ja, niesamowite, nie wiem, jak ten zespół u niego jest ustawiony, nie? Uwaga, teraz, teraz, Thierry Henry, Thierry Henry, dobrze, niedobrze, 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 dobra, teraz, teraz, teraz i Erling Haaland i Casillas to broni, no nie, no chłopie, weź ty się ogarnij. Dobra, Baśka, Baśka, dobra, wrzuta na Thierry'ego Henry'ego i tak jest, w końcu, 1-1, już nie wiem, który raz. Dobra, aha. <laughs> To dzięki, Ferdynand, że podałeś dalej Mbappe piłkę. Thierry Henry, dobrze, dobrze do Baśki, szkoda, że troszeczkę się zapomniał Erling Haaland, ale może teraz się nie zapomni, dobrze Erling Haaland, piękna współpraca z Baśką i mamy 2-1. I wiecie co, zmianę zrobimy taką, ale nie dlatego, że Zico gra źle, chcę po prostu De Bruyne przetestować troszeczkę wyżej. O kurde, ja nie mam żadnego SPK. Dobra, dajmy sobie tutaj Zidana w sumie. I Sofia Smith, Sofia Smith i nie ma bramki, ale Erling Haaland dobija na pustą, niestety spalony. Kurde, to by był koniec meczu, a tak to no musimy się jeszcze pomęczyć. I dobrze Ferdinand, znaczy niedobrze, niedobrze, bo teraz Mbappé, nie, czemu ja zrobiłem, Jezu, ale skopałem. I teraz Kylian Mbappé, no to jest sam na sam okazja i to musi być gol. 2-2, ja pierdykam, jak ja to skopałem, widzowie, nie? Strasznie to skopałem. Ale z drugiej strony mamy jeszcze 5 minut, nie? Mamy jeszcze 5 minut, gościu widać, że się podniecił tym golem, no ale no nie ma co ukrywać, no 20 metrów miał w wolnej przestrzeni, no ładnie, ładnie wypracował tą akcję, ja się też podłożyłem jak dzieciaczek. I teraz, dobrze, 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 bez faulu, bez faulu, jeszcze. I zobaczmy, do De Bruyne, De Bruyne, gwiazda naszego poprzedniego roku, ale teraz Salah! 90 minuta, wiedziałem, że uda się to wygrać, wiedziałem, w sensie czułem to w kościach. Nerwowa końcówka, ale całe szczęście, mamy awans do Ligi Pierwszej.